Siemaneczko, to miejsce nie jest zwykłym miejscem jak tamto, tylko chciałem wam pokazać na samym początku odcinka, że zbudowałem to. I też jeden problem jest teraz. Dobra, teraz widzę, że to jest u mnie. Nie wiem od czego to, ale widzicie? Takie jakby przejście, jak zbyt mocno robię to na boku. O, ta ściana. Tylko w tej... To chyba to jest na pewno w grze błąd. Bo tutaj się tak nie robi, też robi. A jak tutaj na przykład robię, też robi. A to nie wiem od czego to jest. Ale no, fajnie wygląda. Chciałem dzisiaj ogólnie na samym początku ten błąd zrobić, pokazać. I jeszcze to, że są takie ścinki. Widzicie, sobie zrobiłem tego straka, czy jakoś tak to się nazywa. To jest też na pilot ostatnia za pozycja. Ten, ale najpierw sobie zrobimy i sobie wziąłem... Tak. <clears throat> Nie wiem ogólnie, o której będzie ten film, bo trochę go później zrobiłem. Później, to znaczy, że jeszcze go nie zdążyłem zmontować, zanim go wrzucę. To jest film przed wrzuceniem, bo zapomniałem nagrać odcinka, znaczy zapomniałem. Nie miałem z czego jakby nagrać, bo jeszcze tego wszystkiego nie zbudowałem zbytnio.
Welcome aboard, Captain.
Od razu bierzemy i smażymy. I jeszcze artefakt nam się jeden pokazał, więc do niego też od razu sobie zajrzymy. Tak na szybko. Ści. Więc no, dzisiaj ciekawe, co dzisiaj będzie się dziać. Dobra. Znaleźliśmy się i ten od razu pojedziemy sobie z Sea-Truckiem. Tam jest coś. Tam sobie od razu polecimy. Gdzie to się właśnie tutaj, dobra. <clears throat> Co będzie pierwsze miejsce? Od razu polecimy sobie do tego pilota na pozycja. Jak można zobaczyć, to nie jest na głębokości do 300, tylko do 150, ale zawsze nam się przyda. <clears throat> Więc też nie jest jakiś wielki minus. Więc ogólnie zapomniałem nagrać odcinek, zapomniałem, no nie miałem właśnie z czego, jak wam już mówiłem przed chwilą. Ale powiem wam, że to wrzucę i jakby o 22 mi się uda w ogóle wrzucić ten film, jak zwykle od razu wrzucam filmy. Chcę ciągle sobie zrobić to, że nagrywam sobie, dobra, myślałem, że to jest Lewiatan, to wielkie było. A to jest to, my tutaj chyba byliśmy już. My tutaj chyba byliśmy, a może jednak nie. To są jakieś termiczne te, z tego co widzę. Dobra. Ty, na pewno tutaj? Co to jest?
Jo, diamenty biorę. Czyli tutaj też możemy zdobyć diaksy. Diaksy. Au. To chyba raczej nie jest tutaj, gdzie mieliśmy szukać. Nadal jest dalej. Mogę się tego spodziewać po tych metrach, że są dalej. Ale jak jest to tak nisko? Ogólnie jak sobie robiłem tą bazę, to miałem też problem z jedną rzeczą, to jest pod nami, to jest gdzieś głęboko. Ja chyba tam nie dam rady dolecieć. Polećmy sobie do pilota na lokację. Może to być też to, co ostatnio znaleźliśmy. Ale powątpiewam. Zobaczymy, czy uda nam się znaleźć tego pilota ostatnio na lokację. Jak raz szukałem, pamiętam, to jakoś nie udało mi się tego znaleźć. Więc to też jest to. Może być ciężko. Albo możemy coś innego znaleźć niż się spodziewam, bo tutaj możemy znaleźć możliwe, że tą typiarę. To jest to od Litu, obok, jak ktoś szuka to od Litu, to jeszcze raz powiem, że to jest obok bazy Delta. Wystarczy sobie obkrążyć wyspę i już się znajdzie. Trzeba uważać na te wybuchające te, bo nie chcemy, żeby nam walnęło w nas statek. Wiem, że gdzieś są jakieś takie ogromne...
Detecting stern of an astronautical Soltransgov vessel nearby. Vessel name, Mercury 2. Inoperative.
To sobie zwiedzimy kiedy indziej. O. To jest ciekawe. Na pewno to zwiedzimy. Tutaj, że tutaj obok jest lewiatan, tam gdzieś dokładniej. A tutaj są lewiatany, które nie robią nam krzywdy. Tutaj chyba wcześniej musiała być jakaś baza kosmitów, bo to jest ten... No. Tutaj fajnie byłoby zrobić sobie bazę. Tylko nie byłoby miejsca oczywiście, co to jest. A, to jest ten kolor, to czy jakoś tak. Czy tutaj powinien być lewiatan?
Warning, maximum depth reached, hull damage imminent.
Ale do góry. Czy tutaj powinny być lewiatany? Co się stało?
Warning, passing 100 meters.
Wiem, że trzeba tam polecieć.
Oxygen efficiency decreased.
Jakoś... Powątpiłem, że te lewiatany są miłe.
Warning, passing 200 meters. Oxygen efficiency greatly decreased.
Dzięki, Gro, nie zauważyłem. Szukamy tej typiary. Musimy zejść jak najniżej.
No to idziemy na zewnątrz chyba. A, tutaj jest przejście. O, nie. Szczerze sram się. Nie wiem co i co. Przepraszam na tę chwilę przerwy.
There is a large anomalous mass of rock that has broken away and risen above the surrounding terrain.
O nie. Seatruck. Nie! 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 O. Czy my możemy tak po prostu w Seatrucku? Okej, już lubię tego Seatrucka. Tutaj gdzieś jest przejście, które musimy znaleźć. Dopiero jest poniżej 300 metrów. Tylko teraz znaleźć przejście.
Warning. 30 seconds of oxygen remaining.
Czy ja w ogóle dam radę Tutaj jest to przejście.
Oxygen.
Super, znowuż umrę. I znowu się zrespię z Seatrucku. Dobra, czyli śmierć tutaj nie będzie aż tak odległa, jak myślałem. Więc się w ogóle teraz nie sram. Wiem, że trochę dalej trzeba odejść. Podlecieć. A typiara ma naprawdę dziwne miejsce na bazę. Dobra. Tutaj jest ten, czyli tam płyniemy.
Warning, maximum depth reached.
A.
Hull damage imminent.
Słyszę, że nas ściga. Możesz przestać? To nie jest fajne. Tak ci nikt nie kocha. <laughs> Okej, i lecimy tam. Ciekawe, czy umrzemy znowu.
Warning, passing 200 meters.
<clears throat> Jeśli tak, to ja nie mogę się tam dostać wtedy.
Oxygen efficiency greatly decreased.
You came within range of data that might help with the construction of a new storage medium. You must continue to investigate.
O! Okej. My chyba źle płyniemy. Co to jest za miejsce?
I strongly sense my people's technology nearby. A body component is near.
To jest jakieś inne miejsce. My będziemy w tym odcinku <clears throat> umierać i umierać.
Ile ten odcinek ma już tego? Jeśli przerwy to 9 minut. Ja muszę tak gdzieś poniżej, gdzieś tak koło... Co jest? Zapadłem? Dobra, weźmy. Ale... Czekajcie, bo ja teraz nie rozumiem. Weźmy sobie, naprawmy od razu naszego straka. Trochę to potrwa, nie rozumiem, gdzie jest zejście do tej typiary. I to jest trochę niezbyt dobre, wiecie? Ja muszę, wiecie co, ja zobaczę sobie na tym, za chwilę wracam. Okej, wiem gdzie to chyba mniej więcej jest, wiem którędy. Dobrze płynęliśmy, tylko że ja zjebałem. To jest fajny lewiatan. To są te ala rekiny.
Warning, maximum depth reached. Hull down imminent.
Dlaczego on robi tym czymś? Dobra, wpływamy tutaj.
Warning, passing 200 meters.
I tędy.
Oxygen efficiency greatly decreased.
I tędy, dobra. <clears throat> Zobaczymy, czy uda mi się nabrać tyle powietrza. Wiem, że tutaj obok... O, tam jest jeden ten. Bez zebrania powietrza. I tędy powinniśmy płynąć.
Warning, 30 seconds of oxygen remaining.
Tutaj zaraz powinien być kolejny. Tam jest. Nie ma czasu na rozglądanie się, bo nie chcę zdechnąć. Dobra, wiem, że będę musiał sobie zrobić na pewno nową tą butlę, jeśli mam dostępną.
Didn't I tell you to stay away?
From what? I don't even know who you are.
Marguerite Maida's the name. You're on my turf.
Great. Can I come in and warm up?
What part of go away do you not understand, Alterra?
I'm not with Alterra.
Okej. Dlaczego byśmy nie mogli sobie zrobić tego kombinezonu traum? Let's go. Wiem, co to się stanie. Więc czy ja zamknę?
I told you to stay off my land.
You trained that thing?
Next time I let 'em tear you to ribbons, Alterra.
I'm not with Alterra. I'm Robin IU. I'm looking for information about my sister Sam. I think you might have crossed paths.
Bull crap. I suggest you take the time you need to come to your senses and then get off my sea base.
If you're not Alterra, why don't you disable that damn tracking satellite tower instead of barging into my sea base? Maybe once Alterra's off my back, I'll remember something about your sister. There's some junk on that table that might help. I couldn't get it to work.
Okej, to chyba wszystko. Uuu, ale tej kozaczkę rzeczy ma. Czy ja właśnie jest fragment modułu testowego? No i czego drżysz, Reaper? Mogę go przeskanować, o, no to chodź. No i nie mogę się teraz dostać. Ukochany Reaper każdego. Mówię wam. Jak nie graliście w Subnautica, to polecam go poznać, wiecie? Fajny gość. I co? I to wszystko? Nie możemy nic na razie zrobić. Czy ona próbowała własny ten zrobić? Się tam dostać nie możemy. To nic nam nie pozostaje. To wszystko. Szydłem tutaj na marne. Ale przynajmniej widziałem kombinezon Brown. Czyli co, wracamy do Seatraka. Próbujemy przeżyć. Wiem, że on tam na dole jest chyba niżej, później jakaś tam czerwona krystaliczna miejscówka, która nam się przyda później. Ale tak to sobie weźmiemy galarciaka. Chociaż coś na pamiątkę. Wiem, że galarciak nam się później przyda. Do różnych rzeczy, chyba nawet do kombinezonu Prawn. Rubin. I powietrze. No ta typiara ma tej duże rzeczy. Dobre miejsce sobie zrobiła bazę. Przynajmniej dobrze przemyślano. Tak jak moja. Dobra, do Seatraka. Szybko. No teraz albo mi się wydaje, albo była krótsza droga.
Warning, 30 seconds of oxygen remaining.
Więc to wszystko na to wygląda. Weźmy już sobie na górę szybko, żeby te nas nie złapały. I chyba to wszystko. Najwyżej to jeszcze będę musiał wrócić się tam i zobaczyć. Jeśli tam będzie jakaś cutscenka, to się dowiem. Więc ja się z wami żegnam. Ten odcinek będę musiał troszeczkę bardziej pociąć niż tylko początek i końcówkę. Więc ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, na razie i cześć. Nie zapomnijcie o subie i łapce w górę oczywiście.